Dobra, dawać. Teraz się skupiamy, pierdzimy w stołki i jedziemy.
Jeszcze z tyłu.
Jeszcze mamy Rockiego w przeciwnym teamie, także pozdrawiam.
Aj. Bier, Dawid, pokaż, pokaż skilla. Pokaż, kogo cię nauczył. Jasne, więc.
<laughs> Dobra, nieważne, tego nie było.
Samobój? Pokaż się. Jezus, co to w kółko się kręci.
No bo tym autem nie szło jechać.
Ej, dobra, bo to się nagrywa, nie? I ty se siara robisz.
No dobra. No ty się robisz siara.
Jedziesz.
Ale to jest śmieszne, ty, ej.
Co?
Patrz.
No! Ja pierdzielę. Nie walniesz tego.
Jak nie, jak tak.
Ładnie.
Coś się dziwi? Coś się dziwi? Bo jak daję ten gaz mój, tym autkowi, to z tyłu mu się taką dupkę otwierał.
No? Patrz.
<laughs> To całkiem śmiesznie wyglądał. Moja?
Moja. Pierwszy dotknąłem.
Dobra, dorzucę ci.
Nie dorzucisz.
Jak będziesz grzecznie.
Za słaby jesteś.
No to jest taka taktyka.
No, no, no. Żeby do mnie podać i żeby wyglądał, nie?
Patrz, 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 patrz.
Podaj.
Widzisz?
Jeszcze raz, mocniej. Ej, ty masz pieniądze, ja?
Czekaj, bo to jest taka taktyka.
Bo ty masz pieniądze teraz. Hajsy z YouTube'a masz i tak...
Jak to hajs YouTube'a?
Tyle masz pieniędzy, że masz nitro z hajsu z YouTube'a, ja? Hajsu z YouTube'a.
Co? Co to jest hajs z YouTube'a?
Nie wiem. No pięknie jak poleciałeś ładnie. Adam.
Fajnie, żeś mnie uderzył, co jest całkiem miło z twojej strony.
O Jezu.
Jaki ty się upośledzony. No nie!
To zło.
No dobij to!
Co robisz?
Cześć, że auto do szybciej idziesz szybciej jak do przodu.
Adam, wiesz, że nie ta zeta, nie? No. Ej. Widzę, co się kroi.
Fajnie, żeś mi nitro zaś zabrał. Patrz, patrz.
Mosz.
Nie dogonia. Albo troszeczkę tak.
Czekaj. Zostaw mi to.
Aj! Haha! Haha! Haha!
Nie wyszło.
No to było co najmniej śmieszne.
Ej, patrz, patrz. Leci.
A trochę inaczej się to autkiem jeździ. Patrz, patrz, to było takie
<laughs> Takie oka dupy.
No. Twoja? Moja? Twoja?
Moja. Takie oka dupy rozszczeli, nie? Ja weszło, no.
No. Czemu ty masz palce w górę?
Bo wszyscy mi dają kciuki.
O! I teraz muszę dać łapkę w górę. O, fuck!
Nie wierzę w ciebie.
Ja też. <laughs>
Ale typa popchnąłem specjalnie. Ale ładnie. Nie, nie, nie.
A! Widzisz? To był dobry teamwork. Fajnie, zabierz mi.
Tyś nic nie zrobił, to jest najlepsze. Ej, ping mi skacze, Adam. Patrz, jak mam fajnego pingu.
Szczerze mówiąc. Dobra, moja, moja, daj mi.
Okej. Chcę mnie dotknąć, ja? Daj mi piłka. Ej, Adam.
Nie.
Tak <laughs>
<laughs> Artwik. Patrz, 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 jak to zrobi. Patrz, patrz!
Pa, po ścianie, Spiderman.
Tak, w 69. <laughs> Ten koleś tak.
Po ścianie, tyś po ścianie biegał? <laughs> A tyś...
O, ale tak, tak wiesz, tak siada, tak dzik ta piłka, a ty koleś tak.
Jada?
Dobra.
No to na pierwszej.
Coś tak z dupy leci, tak jak z dupy naprawdę, jak ten kanał na YouTubach.
Kwiatki. Fajne, sexy kwiatki. To nie?
Masz. Dobra.
Nie przyjąłeś tego.
Podaj.
Podać to mogę ci do bramki jedną.
O, takie 2 na 10. Wydaje mi się, że ich robimy jak małe dzieci.
Tak troszkę. Ale na rękę i tak z tobą nie pójdę. <laughs> Nie.
A idziemy na rankieda? Ty czy ją?
Ty, no ty. Ty masz jeszcze kamerkę, możesz obracać, czy się jest bliżej, czy dalej.
Nie no. Kaj się to obraca.
No tyś tak zrobił kiedyś.
Nie wiem. Albo mi się wydaje, albo my wygrywamy.
Już leciałeś, nie? Patrz.
To było drewniane.
Easy. Pewnie już, ja tylko, już leciałeś pewnie. Jak ja cię znam, stary, nie? Właśnie. <laughs> Jedziesz. A tam ty jesteś drewno. Eły plastik, ja.
<laughs> Patrz.
Jest silikon.
Dorzucam ci, no. Nie będę już taki chamski. <laughs> Coś mi się wydaje, że oni z meczu za chwilę wyjdą.
Nie, co ty. Hat-tricka mu. Patrz, patrz, stary. Ej, stary, to takie triki.
Ja już tam byłem! Ja wiesz, że te przerwy pomiędzy tymi goloma są dłuższe jak to, co my gromy. Dobra, jedź ty.
<laughs> Powiedzieć coś? Mam 500 pingu.
Aha. Dobra, domyję jedna, co?
Nie. Jesteś.
O, no, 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 no. No, oj! Ups.
No. No, no.
<laughs> Dobrze, że oni są nieco lepsi od nas.
No, no, bo byśmy nie umieli grać. Ej, widzisz, widzisz jak...
Wow, dzięki, żeś mnie uderzył.
No ale patrz, gdzie ta piłka poleciała teraz, te.
No, dorzuć. No, nie ma nitro, nie ma nitro.
No to co, ja to wbiję.
No, podaj.
Albo nie.
Ty chamie egoisto i szowinistyczna świnio.
Ruski bilet, <laughs> po prostu. Okej, patrz to.
Aj.
Ładnie sobie wyprowadziłem.
Ładnie.
Sobie ładnie wyprowadziłem. Nie zasługiwałeś na tego gola. Patrz. Tak sobie podałem. Takie triki i nad Adamkiem, żeby on mógł patrzeć, jak ta piłka tylko leci do bramki. <laughs>
Ja czy ty?
Yo.
Dobra. Dobra.
Aż go... <laughs> Co się stało? Ej, chyba ten mecz jest easy.
Śmiesznie.
Masz podanie. Strzel se.
No, dziękuję.
Patrz.
Miłość rośnie wokół nas.
Patrz. Patrz. Hop.
I hop!
I think it's easy.
I easy, easy peasy peasy lemon squeeze squeezy.
Adam. I zaraz to przegramy, jadę.
Ja też jada.
Nikaj, nie idziesz.
Ja bo chcę mieć bramkę.
Kobiety zostają w kuchni, nie?
No właśnie, to czemu żeś nie został?
Ej, bo on nam zakosił, ja?
Nie ma. Nie ma.
Dorzuć. Podaj, podaj, podaj.
Aj, sorry.
<laughs> Ten koleś jak się z tym minął.
Podałem ci.
<laughs> Czekaj, zastanawiam się, czy strzelić, czy może nie.
<laughs> No
<laughs> Okej. Okej, to będę <laughs> leżę, ale podam.
Ale się nie poddaję.
Nie umiem, ale takie.
Ale ja próbowałem, tak. Starałem się. <laughs> Jedziesz. Całym swoim sercem, duchem, nie wiem co powiedzieć jeszcze. Swoim kobiecą intuicją.
Ale mnie rzuciło, ej ty.
Ah!
Ej, mi całe 5 sekund już bramki nie strzelili.
Patrz to! Bramka.
Nie. No co za kaleka?
Aj. No bo no, ty byś tego nawet nie trafił, ja? Zacznijmy od tego.
Patrz.
<laughs>
<laughs> Co to było, nie?
Zła zajta, ja? Zła strzałka. Ej, bo wiesz.
Czekaj, bo mi coś do oka wpadło. I to nie byłeś ty.
O kurde, właśnie chciałem to powiedzieć. Ej, Adam, dawaj dziesiąta.
Aha.
Ej, ja cię przeleciał, ja?
Czekaj, bo nie ma nitro.
Ja cię przeleciał.
Dawaj, decha musi być.
No, decha czy dycha?
Decha to się ty! Aj! Już to czułem.
Mecz na easy.
Ładnie. Tak jakby te zero nam odejmnąć, to by było tak samo jak śmiesznie by było, jakby tak my przegrywali, nie?
To byśmy, jakby ta jedynka odjąć, to byśmy przegrywali, ja?
O.
<laughs> Wiadomo.
No.
<laughs> Adam?
Ej, fajnie być takim grubasem.
No? Ej, dawaj 11. <laughs>
No dobra, no. Żeby był remi. <laughs> Ja! Co to było? Oj, stary! Podaj to.
Ej, szybko! Adam! No.
No co? Jaki lak?
Podanie.
No, no. <laughs> Dobra, no. Ale śmiesznie było. Thanks. Nawet dostałem kask! Nie wiem po co, ale dostałem. Miło.
Jest rematcha.
Rich.
<laughs> Dawaj rematcha.
Coś mi się wydaje, że oni chyba nie będą chcieli grać. Ale tak mi się trochę no tak wydaje. <gasps> Okej.
Aj.
Może się teraz motywują i pokażą swoją prawdziwą twarz.
Ej, wiesz czemu? Bo ja mam taki ten, kogut jak policjanty mają, nie? Oni się może tego boją. A.
<laughs> Nie.
Jeszcze mam kwiatki z tyłu. Adam, bo ja nie mam nitra.
Masz. Ładnie. <laughs> Zaczynamy tak.
To co? <laughs> Zaczynamy jak wtedy. <laughs> Ej, ja fajne bramki strzelał, nie?
Ale widać, ale nie, trzeba jednak chłopaków przeciwnych pochwalić, bo widać, że oni chcą. Oni chcą zrobić coś dobrego, oni chcą powalczyć tutaj o jakąś dobrą rangę.
O nie.
To, że im to troszeczkę na nie wychodzi, to nic nie szkodzi. To się Andrzeju wyklepie.
Aj.
Ty, Andrzeju! Nie sikaj tu gównem.
Aha. Jak on ci to zrobił? A, Adam, coś to zrobił. Patrz.
To była <laughs> twoja wina.
Nie.
Patrz, <laughs> skoczył na mnie zadowolony.
Czekaj,
Ej, jest ciężko.
Dobra.
Ciężko.
Adam, powiedzieć ci coś? Trafiłem dzisiaj w tą piłkę.
No, że jest słaby? W piłkę nie, ale w nią tak. No i brawo!
Masz. Chciałem ci podać.
Co? No i brawo. To nie było zbyt mądre, tak jak całe twoje życie. Ej, dobra, daj się, bo kurde, żarty żartami.
Ej, ja mam 300 pingu, ja?
Żarty żartami, ale trzeba zrobić co zrobić. Nie ma coś tego.
No bo ja mam lagi, stary.
Najlepsze co możesz.
No, ale tego nie ma co. Ej, to co? Gromy 3 na 1. 3 versus 1, okej?
Dobra.
I with you, orange.
Czekaj, bo on gra ze mną. On myślał, że to chodzi, że ze mną ograć.
Nie. No nie właśnie, ja gram z nimi.
Gra z nimi?
Ja gram z nimi. I playing with you, orange.
Dobra. No nie! <laughs> Serio gry.
Go, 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 go! Go, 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 go! No ja nie, już nie kocham.
Ej, ty chamie.
<laughs>
<laughs> Okej. Też tak można.
Come on. Orange! Adamek is alone.
Aj!
Wait, give me that. Patrz. Widzisz, jakie mam teammateów?
<laughs> Okej, chcę, żeś się strzelił, brawo.
<laughs> Easy, easy. No bo ja wiesz, ja umiem, ja? Patrz, patrz.
Jeszcze mu zaliczyło, oni.
Easy.
Okej.
3 versus 1, nie?
I co teraz robisz, ja?
Ja? Ja nic.
Okej.
Co to jest? Okej, now I am with Adamek. Mogę być z tobą, nie? Już mnie kochasz.
Nie.
Hmm?
Nie kocham cię, bo przegramy teraz przez ciebie.
Kochaj.
Bo jest kurde zdrajca i sowinistyczna świnia.
Patrz, Adam, jadę. Shake that ass for me, shake that ass for me.
Mhm.
Umiesz trafić tam w bala? Jasne.
Kurde.
Jezu.
<laughs> Chociaż co sobie strzeli.
Nie trafisz.
Mówię, że przegrywamy 2-1, jest minuta do końca.
No i co z tego? Zaraz będzie 3-1, lol. Nie ma bali.
Dobra, dawaj to.
Nie. Wow, wow, wow.
Dawaj.
Piłka mi przyleciała.
<laughs> Piłka cię przeleciała. <laughs> Śmieszny żart.
Adamek.
No co ty robisz?
No to dośrodkowuję to.
Ty za... Ja da tyłem, ja? Walić przód. Ja będę jeździł tyłem teraz.
Patrz, widzisz, chłopaki się zmotywowali, dali rada, przekupili ciebie.
Ja jeżdżę tyłem, bo to jest lepsze.
Przekupili ciebie za 3 noce.
Ja, to jest lepsza gra.
<laughs> Okej.
<laughs> Ej, Adam, bo my bramki nie wbijemy. Ej, szybko, ej, dawaj.
No jak szybko? Jak ty się teraz szybko w bramkę? No masz.
Oj.
Dobra. No i coś!
Jak mnie No bo mnie popchnął.
Jaki ty się upośledzony. Ej, jest 10 sekund do końca, stary.
<laughs> Ej, Adam, bo...
No i patrz! No i patrz! Jak i coś zrobił!
Ej, nie denerwuj się, bo ja to robię tylko z miłości.
<laughs>
<laughs>
I like to win.
I playing with you, Orange.
Why do you doing that? Patrz, teraz też się zdobędę, patrz.
How do you do you do? Nic nie zdobędziesz.
On będzie taki słaby, że kurde nawet nie już piłkę odbić.
Adam, dobra, jedziemy 3, 4 bramki w 3 sekundy. Dawaj. Dobra. A, no, ty patrz.
Patrz, jeszcze nie koniec.
Nie.
Okej.
Easy, easy.
Ej, to są fajne koła, takie hajsowskie.
Dobra, Adam, to my już kończymy, nie?
No.
Kończę. Dobra. Siemanko wszystkim. Nara.
No, cześć.